Witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku muszę się wam pochwalić, że zaplanowałem swój dzień. W końcu wyjdę z domu. Dzisiaj mnie nie było na podwórku, więc wyjdę na podwórko. Zapraszam na odcinek. Przy okazji zobaczę, co się zmieniło od wczoraj. Moi drodzy widzowie, zauważyłem pierwszą różnicę. Jest zimniej niż wczoraj. I to widać nawet po drzewach, jak się kładą. Wszystkie się kładą. Tamte też. W ogóle to spójrzcie, ile tutaj jest lodu na tych gałęziach. Co najmniej 3 cm lodu. Tam jest mój wiatrak, konkretnie to moja elektrownia wiatrowa, która właśnie nie działa, bo przymarzła. Jest troszeczkę ona naprawiona, bo się ostatnio połamała przy takich wiatrach. A wiatry były solidne, ale na szczęście nic się poważnego jej nie stało. Tylko ogon odpadł i śmigła odpadły, nic poważnego. W ogóle to zauważyłem, jakie to drzewo chude się zrobiło ostatnio od tych mrozów i od tego całego lodu, który na nim ciąży. Bo normalnie to ono jest jakieś takie szersze, a teraz jest takie węższe. Z takich dzisiejszych podwórkowych przemyśleń to tak sobie myślę, że przydałoby się tutaj jeszcze odśnieżyć, bo trochę tego wszystkiego zleciało z dachu. A więc możecie napisać w komentarzach, czy chcecie odcinek z odśnieżarki. Jeszcze wam muszę dzisiaj pokazać taką ciekawą rzecz, co się stało ze śniegiem. Jest pięknie. Jak widać przez roztopy i przymrozki na śniegu utworzyła się taka bardzo fajna warstwa lodu, którą wczoraj już widziałem. Jeszcze dzisiaj pokażę wam poradnik na frisbee, na takie latadełko z lodu. Kroimy sobie tą wierzchnią warstwę lodu. Tylko musicie mieć do tego takie specjalne urządzenie. Kroimy, to wywalamy, wsadzamy rękę, przewracamy, odcinamy śnieg. O, w ten sposób zostaje nam sam lód i rzucamy. I to leci hen hen daleko. Normalnie same plusy, ale są też minusy. Takie frisbee jest jednorazowe. Ale jeżeli macie więcej niż wiadro śniegu, no to możecie sobie pozwolić na więcej takich niesamowitych atrakcji. I jeszcze wam pokażę taką ciekawostkę, że o, tam o, w tamtym miejscu gałąź się złamała. Tam druga. Taka ciekawostka.
Także opłaca się wyjść na podwórko od wczoraj, bo może was coś ciekawego zaskoczyć. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się i cześć.